Lepiej zbudować czy lepiej kupić używany rower elektryczny? To jest pytanie, które bardzo często pojawia się na mojej skrzynce mailowej. No i na to nie ma jednej odpowiedzi, więc musiał powstać ten film. Przechodzimy prosto do rzeczy. Mamy rok 2023. Na rynku pojawia się coraz więcej używanych rowerów elektrycznych. I tych fabrycznych, i tych zbudowanych. Z racji, że tych używek jest coraz więcej, coraz więcej, to specjalnie na portalu rebel-electric.com możecie znaleźć teraz giełdę. Giełdę używanych elektryków. Są tam rowery, monsterbajki, motocykle, monocykle, hulajnogi, wszystko, co sobie zapragniecie. O Rebel-electric chciałbym nagrać zupełnie inny odcinek. O historii, o tym, jaka była myśl od samego początku. Dzisiaj chcę, żebyście po prostu wiedzieli, że jest tam już giełda, ona działa, powoli się zapełnia, możecie wejść, oglądać pojazdy, kontaktować się z konstruktorami. Także zapraszam, zapraszam, link znajdziecie w opisie pod filmem. Tak naprawdę te używane elektryki to jest dzisiaj gorący temat. Za ułamek ceny nowego możecie znaleźć albo fabrycznego fulla gotowego do na przykład enduro, albo rower, który został złożony przez kogoś i ta osoba w cudzysłowie wyrosła z niego, chce na przykład więcej mocy, inny zasięg, amortyzowaną ramę i nie opłaca mu się tego rozbierać, tylko zdecydował, że woli to sprzedać w całości i rozpocząć zupełnie nowy projekt. Wtedy właśnie wrzuca go na aukcję, wrzuca go gdzieś tam na sprzedaż i możecie go wyrwać w naprawdę niskich pieniądzach. Powinniście zadać sobie pytanie, do czego będzie Wam potrzebny rower elektryczny? Jaki jest zamysł za tym, że w ogóle chcecie się w niego wyposażyć? Czy chcecie po prostu wziąć go na weekendową przejażdżkę, po prostu po jakichś ścieżkach leśno-parkowych? Czy to będzie muł roboczy, który na co dzień będzie pomagał Wam w zakupach, dojazdach do pracy, odwożeniu dzieci do przedszkola z przyczepioną przyczepką? No, musicie określić, do czego Wam będzie potrzebny ten elektryk. Bez sensu będzie kupić fulla enduro, jeśli on będzie Wam potrzebny do tego, żeby pojechać do sklepu po zakupy, bo będzie strach go <laughs> zostawić pod tym sklepem. No, nie oszukujmy się. Pierwsza rzecz, jaką zawsze odpisuję wszystkim na takie maile. Zastanów się, co Ty w ogóle chcesz, bo ludzie piszą do mnie, ten będzie dobry, a ja mówię, ja nie wiem, stary, ile Ty ważysz, gdzie ty chcesz pojechać, jak chcesz z niego korzystać, więc naprawdę najpierw zadajcie sobie pytanie, do czego to będzie pojazd elektryczny, jak chcecie z niego korzystać, jak będziecie na nim jeździć. No dobra, Taba, to lepiej zbudować czy kupić gotowego elektryka? Ja mówię, lepiej zbudować wtedy, kiedy już macie swój jakiś ulubiony rower i nie chcecie kupować zupełnie nowego, więc skorzystajcie z tego, co macie pod ręką, szczególnie jeśli go lubicie, to właśnie budujecie wtedy na bazie tego roweru swojego elektryka. Bierzecie na przykład takie koło, jak stoi za mną.
Zobaczcie, to jest silnik z Nexuna zapleciony w obręcz Dartmoora na grubych, balonowych oponach. Tak, to jest koło, które zasili prawie każdy rower. One pasuje praktycznie wszędzie tam, gdzie macie zwykłe haki. Przy pomocy takiego silnika jesteście w stanie skonwertować niemal każdy rower. Dlatego jeśli macie już rower, skorzystajcie z niego, skonwertujcie go, wrzućcie mu silnik na tył. Możecie też posłużyć się silnikiem na środku, mid-driver. Ja tu akurat mam cyca CYC Motors, to jest droga zabawka. Można na rynku znaleźć coś taniego typu TSDZ2. To jest dużo tańsze. Jeśli chcecie TSDZ, to warto w niego wgrać oprogramowanie. Tam jest trochę więcej zabawy, ale polecam. Polecam takie rozwiązanie. Wyjdzie dużo taniej cenowo. To jest drogie, to wyjdzie około 6-7 tysięcy złotych, a TSDZ już z wgranym oprogramowaniem możecie dorwać za 2,5 koła. Tak, są w Polsce firmy, które robią to odpłatnie, także można tak ogarnąć. Bez wgranego oprogramowania on kosztuje chyba 1300-1400 zł. Natomiast jeśli chodzi o zestawy z silnikiem w tylnym kole, 2000 zł, 1800, 2100 zł. Zależy od jakiej mocy, czy chcecie mieć silnik przekładniowy, czy bez przekładni. No i plus do tego oczywiście bateria. Bateria też zależy od pojemności, od tego, czy jest wykonana na nowych, czy zdepakietowanych ogniwach. No ale liczcie się z kosztem 1500, 2000 złotych, coś koło tego. Więc jeszcze raz, masz rower, skonwertuj. Kiedy jeszcze opłaca się konwersja? Konwersja opłaca się wtedy, kiedy na rynku nie znaleźliście tego, co spełnia Wasze oczekiwania. Zobaczcie, za mną stoi Kona. Kona, która jest ikoną elektromobilności w Polsce. To jest rower, który już, kurczę, ma 5 lat? Chyba 5 lat temu został zbudowany, może nie w takim stopniu jak teraz, ale dzięki temu, że ona została zbudowana od zera, mogłem ją sobie wystylizować jak chcę, pomalować, zrobić skrzyneczkę, dostosować wielkość silnika, baterii i tak dalej. Nie jesteście w stanie tego dostać na rynku o tako. Chyba że szukacie używki i zobaczycie sobie na Rebel-electric i traficie taki pojazd, który Wam się podoba. Rzućcie okiem na inną konę na Rebelku, która bardzo mi się podoba. To jest Kona Dara, już kiedyś o niej mówiłem. Jeszcze się nie sprzedała, a to jest dziwne, bo wygląda naprawdę jak rarytas, więc polecam, bardzo polecam. Więc konwersję budujemy w momencie, kiedy chcemy sami zbudować jakiś super fajny, wystylizowany rower, tak jak na przykład to, co stoi za mną. Ale czy to się opłaca? Czy nie lepiej by było kupić używkę, na przykład fabryczny rower elektryczny, jeśli na przykład myślicie o enduro albo o zwykłej jeździe, albo jakiejś wyspecjalizowanej dziedzinie? Możliwe, że tak. Dlatego, że te rowery są stworzone przez fabrykę. Tam jest to wszystko lepiej policzone, rama jest już gotowa na większe obciążenie. Ale liczcie się z tym, że jeśli Wam się coś sypnie, No to jest trochę trudniej to wyserwisować. Liczcie się z tym, że używane stare elektryki mają stare baterie i bardzo często jest tak, że albo ta bateria już jest na końcu swojej żywotności, albo niedługo będzie trzeba ją wymienić. Stare napędy mid-drive też często wymagają jakiegoś serwisu, nie zawsze, ale czasami się tak zdarza, dlatego warto się przejechać na takim rowerze przed zakupem, posłuchać, czy nie ma zgrzytów, czy wszystko chodzi dobrze, czy gdzieś coś nie ma oporów, nie puka, nie stuka w silniku, no bo po prostu możecie się wepchać w niepotrzebne koszta. Co lepiej zrobić? Zbudować czy kupić? Jak zwykle nie ma na to jednej odpowiedzi. Zawsze można powiedzieć, to zależy. I tak naprawdę obawiam się, że po tym filmie <laughs> zamiast dostać jedną jasną odpowiedź, dostaliście jeszcze więcej pytań. Możecie powiedzieć, Taba, nie pomogłeś mi w rozwiązaniu mojej zagadki. Raczej czekają Cię kolejne nieprzespane noce po to, żeby dobrze przemyśleć, czy chcesz zbudować sobie elektryka, czy kupić jakąś używkę. Jakiejkolwiek decyzji byś nie podjął, to będzie dobra decyzja, ponieważ pojazdy elektryczne są świetne, <laughs> naprawdę. To nie są tylko dziadkowozy, albo nie są to tylko sprzęty do rehabilitacji. Elektryk to naprawdę pojazd, który sprawia dużo radości, dużo satysfakcji, dużo frajdy z jazdy. I jak już kupisz swojego elektryka, to szybko się przekonasz i zaczniesz zarażać swoje otoczenie. Będziesz chciał go pokazać innym, pochwalić się, do czego bardzo zachęcam. Zachęcam również do subskrypcji tego kanału. Okazuje się, że każdy, kto jeździ na jakimś elektryku, miał już styczność z tym kanałem, rozpoznaje tą facjatę, co mnie bardzo cieszy, bo często zaczepiam ludzi po prostu sobie tak randomowo na mieście i dopytuję, o, co to jest, jak się na tym jeździ. Ludzie rozpoznają, dziękuję Wam serdecznie. Jeśli mnie rozpoznajecie, a ja nie podjeżdżam, to sami podjedźcie, to jest bardzo miłe dla mnie, nikogo nie zlewam. Jestem otwarty, żeby zawsze sobie pogadać chwilkę tutaj, żeby posłuchać opinii, historii, jak to się stało, że się zaraziliście i komu już pokazaliście swojego elektryka. Dobra, moi drodzy, to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się zdrowo, jeździcie bezpiecznie, no i do zobaczenia w następnym odcinku.